Elo. M cztery G T S będzie w terenie. Może się sprawdzi lepiej niż X sześć. <laughs> W jakiś magiczny sposób to nawet jeździ. cztery zero. Zalecane. Nie wiem, jak sprzedawać samochody.
To był mądry wybór. Chodźmy. Ktoś kazał ci odpuszczać? Jedź w lewo. Tutaj w prawo.
Domyślam się, że nie jedziemy na wyścig Showdown.
Organizujemy tak samo każdy wyścig. Dzięki temu pozostajemy w ukryciu.
Przed kim?
Federalnymi. Najwyraźniej rząd nie lubi, jak jego obywatele są poza kontrolą. W zeszłym roku nakryli nas w Ventura Bay. Ledwo się wywinęliśmy.
To słyszałem już.
Gdy tylko się tu przenieśliśmy, zaczęliśmy organizować wyścigi, żeby być w formie. Nigdy nie wiadomo, kiedy trzeba będzie wszystko rzucić i spieprzać.
Czego ja wam jestem potrzebny?
Odjeżdżanie beze mnie to kiepski pomysł. Nie mam na to czasu. Prześlę ci adres. Zobaczymy się na miejscu.
Co jest? Już myślałem, że się nie zrespię. Ale śmiesznie, że można takiego, taki samochodzik sobie dostosować po prostu. No jest redukcja kosztów na przykład w tym przypadku. Wiecie, zmienić zawieszenie i opony. Duży koszt to nie jest. W porównaniu do innych części. Czy innego kosztu w ogóle całego samochodu.
Mamy dzisiaj nowego członka. Powiedziałam, żeby dali ci popalić. Mam nadzieję, że zrobisz to samo.
Okej.
Pokaż, że dobrze zrobiłam, ściągając cię tu.
I tu będziemy po offroadzie jeździć. Tylko... O właśnie. Chwilowo. A, teraz to git.
Jedź tak dalej, ja będę pod wrażeniem.
Ale dają radę, chłopaki.
Patrzcie, kto jest z przodu. Tego musimy pokonać.
Ale powiem wam szczerze, że granie w Need for Speeda moim zdaniem, wiecie jak to jest. Nie wychodzi wam, farmicie i tak dalej. To za ryzyko. Szczerze?
To jeszcze nie koniec!
Żadne. To jest arcade.
Nie odpuszczaj!
To jest kurde arcade. Nie dajesz rady. Farmisz pieniążki. Chyba w Most Wanted ewentualnie była może taka sytuacja, ale szczerze jeśli... No bo tam często walczyliśmy z ludźmi, którzy mieli na przykład samochody, które były z wyższych lig, nie? Ale szczerze, na przykład Suprą można było jeździć przez dużą część czasu, nawet aż do Lamborghini. A potem Lamborghini można było zmienić na Murcielago i tak właściwie całą grę w paru samochodach. W sensie...
Wygląda na to, że cię trochę przeceniałam.
Co? Ubrudził mi się. A fajnie, że są takie ataki wizualne. Podoba mi się to.
Nie zawiedź mnie teraz!
To w końcu zawiedź, czy nie zawiedź, czy pokładasz nadzieję, czy nie? Mało logiczne to się robi. Czy tu driftu nie robiłem? Chyba nie to miejsce. Chyba. W sensie chciałem tego G T S-a zdobyć, tak mi się coś kojarzyło. Myślałem, że crash gry.
Pokazałeś nam naszą słabość. O to mi właśnie chodziło.
Mhm. Co, pewnie jeszcze dwadzieścia innych wyścigów, nie?
Potem możemy porozmawiać.
W Showdown ciągle czekają na przesyłkę wysokiej jakości części. Jeszcze nie wiedzą, że ładunek nie dotrze. Więc ścigaj się z nami i pokaż, co potrafisz. A może któraś część będzie twoja.
Okej.
Dam znać, jak będziemy gotowi.
Uwielbiam to, jakże quality, kurwa, rozmowy. Chyba z resztą sobie odpuszczę. Chcę do garażu, bo wtedy wleci mi od razu... O, patrzcie, mamy offroady. Już teraz. Do dyspozycji. A tu nie mam. Wtedy jak wyjadę, to od razu dostanę mission.
Tak sobie myślę, że może powinieneś odpuścić na razie nocne harce. Dopóki wszystko nie przycichnie.
dwadzieścia siedem. Okej. Dodatki. Podnowienie nitro. Przedmiot dodający do nitro określoną premię. Przedłużenie działania, zwiększenie mocy lub mieszankę obydwu. Tak? Nie czaję tego. Aktywne, pasywne. Nie, nie rozumiem. I co, ja tak zawsze będę miał? To tylko dziesięć tysięcy kosztuje? Czy to raz... Czy coś? Um. Szczerze nie wiem. O, widzicie, mamy. Oczywiście nie będę zapierdalał całą mapę. Nie ma takiej opcji.
Wpadły mi w ręce różne fajne ulepszenia. Któreś z nich może być twoje, jeśli wystartujesz w wyścigu.
No jakieś gówno i tak. Nie wierzę, że to będzie coś dobrego. Coś nie wierzę. Rzućmy okiem po prostu. Jaki to jest level? dwa sześć zero. Okej.
A chętnie bym tutaj zakończył ten wątek. Ja z offroadami to raczej nie będę za bardzo. Szał.
Masz już dla mnie tę część?
Pamiętaj, żadnych nagród za udział. Tylko za wygraną.
Mm, akurat są nagrody za udział.
Wygrywanie wyścigów mam we krwi.
Pewnie.
Są nagrody za udział, tak, no. Coś nie bardzo.
Dalej! Jedźmy, jakby to był nasz ostatni wyścig!
Ile okrążeń? A, to jest sprint, spoko. No akurat jeśli to jest fabularny wyścig, to muszę być pierwszy. A tak, jest to fabularny.
Chcesz tę część? Wywalcz ją!
Kolega chyba wypierdala. Nieczysto. Co? Widzicie, tam jest jeden.
Środek stawki to za mało!
Jako użycie. W prawym dolnym rogu. Reaktywna. Broń. Już rozkręcę. A, możliwe, że w tym fabularnym nie będzie pieniędzy za udział. W tym konkretnym. Będzie, że przejebałem jelo.
Tylko pierwsze miejsce daje wygraną!
Przypisanie klawiszy. Nitro. Wyższy bieg. B. Takie buty.
No jak, jak widzę, to nic nie dało. Czy dało? Nie dało. Ciekawe, czy to straciłem, czy będę miał nadal. dziesięć koła to kosztuje.
Masz już dla mnie tę część?
Pamiętaj, żadnych nagród za udział. Tylko za wygraną.
Wygrywanie wyścigów mam trochę w krwi.
Nie mam tego. To jest dosłownie jednorazowe.
Pewnie.
Ja pierdzielę. To wyniki super. Ej, naprawdę, to jest jednorazowe tylko. Że straciłem dychę.
Ej, muszę trochę nadgonić.
Uzupełnijmy sobie nitro, żeby w razie W móc zareagować. I używajmy ostatnią butelkę tylko.
Zdążę jeszcze odrobić stratę. Środek stawki to za mało.
Bardziej boję się po prostu, że mnie weźmie. Może na tym się skupić, bo zawsze mogę go zajechać czy coś takiego.
Ugh, kiepsko mi to idzie.
No jest szósta, lol. Boję się, że w momencie, kiedy wypierdolę całe nitro, to mnie jakoś kurwa w magiczny sposób weźmie.
Tylko pierwsze miejsce daje wygraną. Znowu wyznaczasz standardy. No po to tu jesteś.
Kit. O to tu chodziło.
Jest git.
Przesyłka czeka już na ciebie w garażu.
Masz może więcej części na zbyciu?
Teraz nie, robię przerwę. Ktoś podobno nas poszukuje. Trzeba odpuścić, przynajmniej na razie. Jeszcze nie skończyliśmy.
Aha. No to co, ciśniemy dalej? Myślę, że tak. To nowe zawieszenie. Ja pierdzielę, po co mi to? Nie mam pojęcia, po co mi takie rzeczy. Taki wyjadę teraz i w magiczny sposób będę miał. Tak.
Nadal nic nie wiadomo o tym gliniarzu. Nie sądzę, żeby wiele osób się za nim tęskniło.
No przecież jechałem pod prąd na pewno piętnaście sekund. Nie czaję tego. Myślę, że na tym zakończę, bo widzicie? Albo możemy jeszcze zrobić znowu. Obniżymy sobie. Teraz
Z tego, co słyszałem od tutejszych ekip, robi się gorąco.
podwozie.
Uważaj na siebie.
Kozowe zawieszenie. Opony. Opon nie mamy chyba kupionych. Weźmy. I już teraz nie jest w teren. Zawieszenie. dwieście osiemdziesiąt pięć teraz w magiczny sposób, obniżając.
Chcę tam pojechać. Bez teleportu. I zobaczyć, jaka jest moc teraz. Mamy prawie trzysta. No dobra, został ulepszony. Tylko ja i tak myślę, że niebawem będę musiał chyba w nocy trochę poszarżować. Okej, pojedźmy tak. Czemu mam teraz jeden aktyw? Jeden aktywny jest. Dobra, jest szybki. Okej. Nie, ale nie chce mi się jednak. Weźmy sobie. Tak. Oho. Widzieliście, można było po prostu mandat zapłacić. E, znaczy nie teraz, ale jakbyśmy przeskrobali jakąś małą rzecz. By miała sytuacja. Co, nagle noc?
No, jesteś. To Hayley i Manta. Są w lidze.
Siema! Przejdźmy do rzeczy.
Przy obserwatorium jest event związany z Showdown. Mają być dziennikarze. Wbijemy się tam, przykujemy uwagę, ściągniemy wszystkie kamery do dziupli i będzie o nas głośno.
Możemy już jechać?
Jadę z tobą.
Okej. Okay. Maseczce ziomek.
Już to było... A, w covidzie, czy przed covidem, bo to dziewiętnasty rok, może nie.
Nie mogę uwierzyć, że jedziemy z ligą. Jest super!
Wiecie co, może zakończę na tym po prostu? Bo żeby tak nie mieszać wątków. Okej, jeszcze